Przy tym unboxingu będzie Hortex Pomarańcza Mango. Yy, więc tak, tutaj macie firmę, jest to Hortex. Yy, napisane smak jest to pomarańcza mango, yy, że wyprodukowano w Polsce. Skład produktu, aczkolwiek niżej znajduje się wartość odżywcza. Yy, kod kreskowy, informacja, że zawiera litr i siedemset pięćdziesiąt mililitrów i że nie zawiera konserwantów. Aczkolwiek jakby etykieta się nie spodoba, możecie tutaj ją yy, zerwać. Aczkolwiek tutaj macie datę końca świata. Więc tak, teraz możemy przejść do otworzenia i nalania produktu. Tak jak widać, prezentuje się produkt po nalaniu. Więc teraz możemy przejść do przetestowania produktu. E, powiem tak, jestem pod, pod wrażeniem, bo przebija się zarówno smak mango, jak i pomarańczy. Jest to naprawdę smaczne, jestem w stanie go naprawdę polecić. Aczkolwiek tutaj macie cenę, jest to jedyne trzy czterdzieści dwa. Aczkolwiek tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć, że ma pyszny, owocowy smak. Aczkolwiek tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że odbija się po wypiciu. Więc tak, teraz możemy przejść do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę dziewięć na dziesięć, ponieważ jest naprawdę smaczny. I na jeśli to koniec i pa pa!